Porozmawiam dzisiaj z Natalią Sobolak, e, uczennicą e, Liceum Krakowskiego. Powiedz mi, skąd wzięła się Twoja fascynacja kulturą rosyjską?
Moje korzenie pochodzą z Ukrainy, to jest dość blisko Rosji i zawsze jak od małego miałam w domu rosyjskie bajeczki, książeczki, tato mi czytał po rosyjsku, oglądałam rosyjskie bajki i zawsze jakoś tak czułam tą Rosję.
Interesuje Cię muzyka, literatura rosyjska?
Literatura, muzyka, balet rosyjski. Wszystko, co jest związane z Rosją, język, bo to jest kraj wielkich kontrastów. Jest, są miejsca jak Syberia, gdzie jest mroźno i temperatura dochodzi do minus czterdziestu stopni, a są miejsca, gdzie rosną palmy i je, ludzie jedzą daktyle.
E, Powiedz mi, czy swoją przyszłość również wiążesz z Rosją?
Bardzo chciałabym studiować na Uniwersytecie Jagiellońskim rosjoznawstwo i później najprawdopodobniej wyjeżdżać dość często do Rosji albo nawet tam zamieszkać.
Stosunki Polaków do Rosjan są raczej negatywne. Powiedz coś o stereotypach.
To jest związane z y, ostatnimi wydarzeniami, z nowożytną historią, bo w większości Polaków w pamięci zapadł Związek Radziecki, Z S R R i to wszystko, a zapominają o całej y, kulturze Rosji, czyli o tych wszystkich pisarzach, o baletach, bo najpiękniejsze balety są właśnie rosyjskie. Zapominają o Czajkowskim chociażby, o muzyce, o całym bogactwie kulturowym Rosji, a pamiętają tylko y, to, że wszyscy uważają Rosjan za strasznych pijaków, a jak się idziesz ulicami Moskwy, nie no, Rosjanie dużo piją, a nie ma tak, że menele siedzą jacyś na ulicy, prawda? Nie ma czegoś takiego, że wszyscy są negatywnie nastawieni. Jak ktoś, nawet w Polsce, jak kogoś na ulicy się słyszy ze wschodnim akcentem, to od razu Rusek. I nieważne, czy to jest Ukrainiec, Białorusin czy Gruzin, to wszystko to Ruski mówią, a to są Rosjanie, a nie Ruscy. I a w ogóle pierogi <laughs> ruskie to nie są z Rosji. To już tak nawiasem mówiąc. Wódkę często piją. Ale w ogóle jest coś takiego, bo Rosjanie mają silne głowy i jak niektórym z kieliszka nie wystarczy, to mają takie miseczki, tam nalewają wódki, kruszą chleb, żeby to było gęstsze, i oni to łyżką jedzą. Rosyjskiego się uczę od trzech lat i raz brałam udział w konkursie poezji obcojęzycznej i deklamowałam Puszkina w oryginale, po rosyjsku.
Tak, właśnie, może poprosimy o jakiś fragment.
Три у Будриса сена, как и он три Литвина. Он пришел толковать с молодцами. Дети, следя чините, лошадей проводите, а точите мечи с бердисами. Справедливо весь это на три слона света, три осветления вине похода. Пас идет na Poliaków, a Olgierd na Prusaków, a na ruskich Kiestut wojewoda. To było o Budrysie i jego trzech synach. To była tylko pierwsza zwrotka i jest w, polska wersja, Mickiewicz to tłumaczył. Gratuluję, że pani, pani redaktor wie. Pani redaktor. Мой город Kraków. Это хорошая редакция городная, как обыватели могут писать свои, своего тексты. Это портал для каждого, и каждый могут писать, что он хочет. Każdy могут быть как журналист. Катюши, это русская пьеска военная, да?
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила, про степнёво сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла.
Brawo!